Cześć ludziska, witam serdecznie na kanale Survival Tube. Ja jestem Piotrek. W poprzednim odcinku zajmowaliśmy się łukiem. Mój przeszedł lekką przemianę. Mianowicie przypaliłem, żeby szybciej wysuszyć, przypaliłem ramiona, tylko od wewnętrznej strony. Łuk zyskał na sprężystości i ze względów estetycznych tak sobie opaliłem rękojeść razem z łożem na strzałę. W poprzednim odcinku łuk, a w tym zajmiemy się strzałami. Bez zbędnego gadania zaczynajmy. Dobra, to zaczynamy robić strzałę. Najpierw powiem, co to za drewno. To jest leszczyna. Tak jak mówiłem wcześniej, łuk z leszczyny, strzały też są z leszczyny. To są kawałki jakiejś długości 90 cm, niecałych, może mniej. W każdym razie moje strzały będą miały długość 70 cm. I jak widzicie, całkiem proste kawałki poznajdowałem, ale i tak będziemy je jeszcze prostować. Najpierw trzeba zedrzeć z nich korę. Gdyby były świeże, zrobiłbym to inaczej. Te już troszeczkę poleżały, bodajże z 2 tygodnie poleżały u mnie w pokoju. Gdyby były świeże, wystarczyłoby nożem naciąć wzdłuż i po prostu go obrać. Obrać z kory. Nie wiem, czy mi to teraz wyjdzie. No niestety, u mnie są już trochę za bardzo wysuszone. Gdybym zrobił to od razu, kora zeszłaby gładziutko. I polecam ten sposób, bo w tym momencie nie trzeba strzału w ogóle szlifować. One są tak gładkie, tak się dobrze ślizgają. Miodzio. Ja muszę skrobać.
Nasza przyszła strzała jest już ładnie oskrobana i mimo że w ten sposób wygląda na prostą, to patrząc w ten sposób jest dość mocno poskręcana. I teraz zaczniemy ją prostować. Tak więc nóż ląduje do pochewki, a my prostujemy. Jako iż wiem, że nie wszędzie i nie wszyscy mogą rozpalić ognisko, przygotowałem sobie nasz mały palniczek z puszki po napoju. Naprawdę też się nada. Podgrzewamy i prostujemy. Patrzymy, w którym miejscu strzała jest powyginana i w tym miejscu podgrzewamy, a następnie będziemy ją prostować. Oczywiście ostrożnie, żeby jej nie złamać. I uważajcie też, żeby jej nie spalić, bo byłoby śmiesznie. No, puszeczka się wypaliła, ale jest prostsza. W końcu jest prosta jak strzała. Troszkę osmolona. Można to zeskrobać, zeszlifować, ale mnie to nie przeszkadza. Nabiera charakteru w ten sposób.
Zaczynamy bawić się dalej. Teraz zajmiemy się piórkami. Piórka należały wcześniej do kawki zwyczajnej, naszej polskiej kawki zwyczajnej. Teraz należą do mnie. Zebrałem je w parku u siebie. Zawsze jest raz w roku taki okres, kiedy kawki się tam zbierają i się szczylają. No i sporo piór przy tym gubią. Jest moc, nie? W każdym razie ja skorzystałem, wziąłem. Będę potrzebował trzech piórek do naszej strzały. Tak więc wybieram sobie raz, dwa i może takie ładne trzy. Resztę odkładam. Z tych trzech piór powstaną lotki do naszej strzały. Najpierw każde z tych piórek musimy rozpołowić, aby uzyskać płaską powierzchnię, w miarę płaską powierzchnię w tym miejscu. Ma to wyglądać w ten sposób. Jak to robimy? Chwytamy od góry. Mniej więcej w tym miejscu załóżmy. Łamiemy i powolutku rozrywamy. Z początku idzie gładko. Im będziemy mieli dalej, tym będzie się rozszerzało pióro i tym będzie to ciężej robić. Ale przy tym nie wolno się śpieszyć, bo się piórko złamie w nieodpowiednim miejscu i będzie problem. Dobra, możemy sobie teraz pomóc nożem.
Widzicie? O tym mówiłem. Dlatego trzeba być delikatnym. Ale na szczęście da radę to jeszcze naprawić. Bo piórka będą tej wielkości, więc to jeszcze da się naprawić. Tu odcinamy kawałeczek. Tu będzie przyczepiona nitka. Za to przywiążemy między innymi strzały do te pióra do strzały. Na drugim końcu tak samo. O. I w zasadzie mamy gotowca. Tak robimy z pozostałą dwójką. I tak oto, zaczynając od tego, poprzez to, uzyskaliśmy to. Tak będą wyglądały lotki, które przytwierdzimy do naszej strzały. Najpierw piłą z wicka robię wcięcie na cięciwę. Na około centymetr głębokości. I teraz dopieszczam to pilnikiem. Ok, wcięcie jest zrobione. Tak wygląda.
I teraz będziemy przymocowywać lotki z piór do naszej strzały. Na około, przynajmniej ja tak robię, na około 2 palce od wycięcia odmierzam sobie piórko. Drugą stronę sobie zaznaczam palcem i w tym miejscu robię sobie wgłębienia. No. Nieduże, żeby strzała nam się nie złamała, ale wystarczające, żeby ta końcówka pióra nam się tutaj ładnie schowała. Razem z oplotem z nici. Bierzemy nić i najprościej jak się da powoli przymocowujemy pióra. Pierwsze jest, drugie jest. O, można je nawet troszeczkę cofnąć. Trzeba je ładnie równo poukładać.
I trzecie. Wykonujemy taki wstępny oplocik, żeby to nam się trzymało. I można to kleić, można to związać. Ja to zwiążę. Tak to wygląda na tę chwilę. Po całości będziemy musieli przykleić piórka. Czym ja to zrobię? Gdy chcesz przykleić pióra przyjacielu, chwyć kropelkę nową w żelu. Co kropelka sklei, sklei, nawet palce ci poklei. No i dobra. Na razie wygląda to tak. Owijamy dalej. Znowu tutaj. Tym razem ładnie już, żeby całkowicie zakryć te pióra.
I powoli przesuwamy się ku górze. Rozszczepiamy i wplatamy nitkę pomiędzy. Potem jak przejedziemy palcami, to to się wszystko dalej ładnie sklei. I owijamy końcóweczkę. Piórka mamy już ładnie przymocowane. Pozaklejałem końce nici klejem. No ale widzicie, wygląda to nieciekawie. Teraz dzieje się magia. Przejeżdżamy palcami i piórka nam się ładnie sklejają do stanu poprzedniego. I tak wyglądają gotowe pióra. Mógłbym je jeszcze poprzycinać tutaj, ale ja wolę, jak to wygląda naturalnie, bardziej dziko. Zabieramy się za groty.
Tak jak mówiłem wcześniej, nasza strzała będzie miała 70 cm długości. Tak więc odmierzamy i ją skracamy. I tak samo jak wcześniej wycinamy miejsce na grot piłą z wicka.
Ok. Wcięcie na grot gotowe. Groty, tak jak już wcześniej obiecywałem, wykonałem z stali narzędziowej HSS. Nie miało być jakoś przesadnie eleganckie, miało po prostu być skuteczne. Takie też zrobiłem, dlatego nie są precyzyjne. Ale zaraz zamocujemy jeden z nich na strzale i sprawdzimy w praktyce. Zaczynamy. Bierzemy naszą strzałę, bierzemy jeden grot, przymierzamy, czy pasuje. Pasuje jak ulał. Teraz znowu nam pomoże kropelka. Nakładamy nieco do środka. Rozsmaruję trochę i wkładamy grot. Mocujemy precyzyjnie. Teraz chwytamy, albo jeszcze rozprowadzę sobie ten klej, który wyciekł po krawędzi jakimś kawałkiem trociny. Ok. Będzie się lepiej oplot trzymał. Teraz tą samą nicią, co wcześniej mocowaliśmy pióra, mocujemy solidnie grot. Zaklejam całość. Zaklejam, żeby się dobrze trzymało.
I odcinam nadmiar. Tak wygląda gotowy grot. Tak wyglądają gotowe pióra. Czas sprawdzić naszą strzałę w praktyce. Tak oto wygląda gotowy zestaw, leśny zestaw do polowania. Łuk, który widzieliście wcześniej, jak i prezentowana już wcześniej strzała. Trzeba sprawdzić, jak to się spisze w praktyce. Oczywiście domyślam się, że żądacie rzetelnego testu, więc trzeba wybrać ofiarę. Nie strzelać w drzewa, nie strzelać w kępy trawy, tylko w ofiarę. Ona gdzieś się tu czai. Widzę ją. Jest tam. Trafiłem. Okej. Strzelałem troszeczkę. Łuk się nie złamał. Strzała też przetrwała. Poszłem. Tak oto wygląda kurczak po strzale z 8,5 metra, coś koło tego. Tak wygląda kurczak. Teraz te muchy mnie atakują. Nie będę kłamał, że trafiłem za pierwszym razem. Trafiłem dopiero za 61. Wstyd. No ale mam prawo, bo dopiero zaczynam przygodę z łucznictwem, tak więc jeszcze trening mi się przyda. No, kurczak dostał pod udko. Śmiertelny strzał to nie jest, ale na pewno by już nie mógł uciec. Czyli polowanie skuteczne. Strzała przeszła na wylot. Cały czas działa. Nic jej nie jest.
To chyba tyle na dziś. Ja wracam dalej do strzelania. Jeszcze troszeczkę potrenuję. A wy w tym czasie lajkujcie, subujcie, jeśli się podobało. Na następny odcinek, mam nadzieję, też przygotuję coś fajnego. To tyle. Trzymajcie się.